Pełen celebrytów zakłamany świat. Interesują ich występy wśród tłumu ludzi, jednak moja muzyka w moim sercu gra, tak. Podjęłam decyzję, nie będę jak inni w miejscu stać. Zamierzam ulepszać muzykę, aż przekroczę granice. Udowodnię, że nie istnieje słowo niemożliwe, dla mnie liczy się szczere uczucie, ty wiesz, w co chcesz, co wybierasz, twoją sprawą jest. Być najlepszym za wszelką cenę, chociaż robisz fanów tłum, to błąd. Nieważne jest fame. Jutro znów będę ciężko pracowała z nadzieją, że dostanę pracę, cierpliwie czekam, w ogóle mi nie zależy. Nie chcę być fame. Dzień co dnia masz marzenia, spełnią się. Rozpara mnie dobra energia, moje serce tylko dźwięku chce. Z uśmiechem twarzy pomagam innym. Chcę dobre zmienić świat. Tak. Nieważne co wam powiem, pewnie to dla was chore kochać muzykę, lecz ja nie chcę być taka jak wszyscy. Kocham muzykę, sama wszystko osiągnę, bo chcę. Dla mnie liczy się szczere uczucia, ty wiesz, w co chcesz. Co wybierasz, twoją sprawą jest. Być najlepszą za wszelką cenę, chociaż lubisz fanów tłum, to błąd. Nieważne jest fame. Jutro znów będę ciężko pracowała z nadzieją, że dostanę pracę, cierpliwie czekam. W ogóle mi nie zależy, nie chcę być fame. Choć zakłamany świat, interesują was fanów tłumy, w moim sercu tylko muzyka gra, chcę na dobre zmienić świat. Ponieważ marzenia spełnią się, dobra energia rozpala mnie. Dla mnie miłość, miłość, miłość najważniejsza jest. To moja decyzja, twoja jaka jest. Być najlepszą cenę, być najlepszą za wszelką cenę, chociaż robisz fanów tłum, to błąd. Nieważne jest fame. Jutro znów będę ciężko pracowała z nadzieją, że dostanę pracę, cierpliwie czekam. W ogóle mi nie zależy, nie chcę być fame. W ogóle mi nie zależy, nie chcę być fame. W ogóle mi nie zależy, nie chcę być fame. W ogóle mi nie zależy, nie chcę być fame. W ogóle mi nie zależy, nie chcę być fame.